Mdina, pierwsza stolica Malty, leży w samym jej sercu, na wzgórzu górującym nad okolicą. To niewielkie, świetnie zachowane, klimatyczne stare miasto. Turystów wita potężnymi murami obronnymi zbudowanymi w średniowieczu, jeszcze za czasów arabskiego panowania. Z języka arabskiego wzięła się też jej nazwa Medina, co oznacza miasto. Murów miejskich strzeże brama, która, podobnie jak kilka innych lokacji w Mdinie, zasłynęła jako plan zdjęciowy słynnej Gry o Tron. Nic dziwnego, że do kręcenia serialu wybrano właśnie to miejsce. Mdina wygląda, jakby zatrzymał się w niej czas. Po prawej stronie od głównej bramy zobaczymy Pałac Wilhena, imponujący budynek barokowy wzniesiony w XVIII wieku. Dziś mieści się tu Muzeum Historii Naturalnej, a dawniej była to rezydencja wielkiego mistrza zakonu Joannitów. To właśnie Joannici sprawili, że Mdina straciła miano głównego miasta Malty. W 1530 roku stolicę przeniesiono bowiem do nadmorskiego Birgu. Mdinę najlepiej zwiedzać powoli, spacerując jej wąskimi uliczkami. Mimo sporej ilości turystów możemy poczuć spokojną, niezwykłą atmosferę tego miejsca.
Mdina jest nazywana miastem ciszy i o ile na głównych ulicach jest bardzo tłoczno i głośno, to na mniejszych, bocznych uliczkach jest rzeczywiście bardzo pusto i spokojnie.
W Mdinie mieszka zaledwie około 250 osób. Nie ma tu również zbyt wielu restauracji ani hoteli. Spacerując bocznymi uliczkami zostaniemy otoczeni spokojem, a kiedy z miasta znikają turyści, zapada głęboka cisza. Na ciszę i spokój trudno jednak liczyć w najbardziej popularnych miejscach miasta. Takim jest główna świątynia Mdiny, katedra Świętego Pawła. Święty Paweł to postać niezwykle ważna w historii Malty. Około 60 roku naszej ery jego statek rozbił się u wybrzeży wyspy, a słynny apostoł, według legendy, właśnie w Mdinie spotkał rzymskiego gubernatora Publiusza, którego przekonał do przejścia na chrześcijaństwo.
Budowlę wzniesiono na początku XVIII wieku na miejscu wcześniejszej średniowiecznej katedry. Katedra posiada dwie wieże, a na każdej z nich znajduje się zegar. Ten na prawej wskazuje czas, a na lewej pełni funkcję kalendarza, pokazując dni i miesiące. Według legendy umieszczenie dwóch różnych zegarów miało na celu zmylenie diabła co do dokładnego czasu, aby nie mógł on zakłócać nabożeństw ani przeszkadzać wiernym. Zmierzając na północ, po drodze miniemy kościół Zwiastowania Pańskiego i klasztor karmelitów. Wkrótce dotrzemy na plac Bastionu, a stąd już tylko krok na mury obronne, skąd roztacza się doskonały widok na dużą część Malty. Zobaczymy tutaj bliską okolicę, jak również mostę z charakterystyczną kopułą rotundy oraz wiele innych miejscowości. Podobno przy wyjątkowo dobrej widoczności można stąd dostrzec nawet Sycylię i Etnę. Podążając uliczkami Mdiny miniemy charakterystyczne niebieskie drzwi. To urokliwe wejście otoczone kwitnącą bugenwillą jest popularnym motywem fotograficznym wśród turystów. Choć miasto nie jest duże, warto poświęcić mu sporo czasu, a po wyjściu z niego możemy się udać na tereny dawnej fosy przerobione na park. Spacerując parkiem przejdziemy pod główną bramą wejściową. Warto podejść aż do samego końca, gdyż za ostatnim bastionem wyjdziemy na taras, z którego roztacza się świetny widok na wschodnią część miasta i jego mury. Mdina moim zdaniem to jeden z obowiązkowych punktów do zobaczenia na Malcie. Unikalne miejsce, gdzie możemy poczuć się jak w czasach średniowiecza. Wizytę możemy połączyć z odwiedzinami w sąsiednim Rabacie, będącym dawnymi przedmieściami Mdiny.